Witam Was serdecznie i zanim zacznę skupiać się na tym, co na dzisiaj przygotowałem, to pozwolicie, że się pomodlę. Panie, dziękuję Ci za Twoje słowo, które nam dałeś, przez które objawiasz nam siebie, Panie. Dziękuję, Panie, że w tym słowie mamy wszystko, co jest potrzebne do życia i pobożności, żebyśmy wiedzieli, jak żyć, żeby Tobie, Panie, się podobać. Dziękuję, Panie, za Pismo Święte. Dziękuję, Panie, za braci, którzy pomagają nam poznawać, co w tym Piśmie jest przez Ciebie zapisane, Panie. Dziękuję, Panie, za Kościół, za to, że razem możemy doznawać mocy Twojego Słowa, że możemy to Słowo nie tylko poznawać, ale też smakować, że jest dobre w naszym życiu. Tobie, Panie, niech zawsze będzie chwała. Amen. Będę dzisiaj mówił o wspólnocie Kościoła i gdy mówię o wspólnocie Kościoła, to mam na myśli kilka rzeczy. Po pierwsze, jako wspólnotę Kościoła rozumiem wszystkich wierzących wszystkich czasów. To są ludzie, którzy wierzyli kiedyś, wierzą teraz i będą wierzyć w przyszłości. Rozumiem też przez wspólnotę Kościoła ludzi, którzy w tej chwili tworzą zbory takie jak my, oparte na takim samym fundamencie. I z nimi też tworzymy pewną wspólnotę Kościoła tych czasów. Rozumiem też przez wspólnotę Kościoła wspólnotę konkretnego zboru, tego naszego zboru, zboru, w którym jesteśmy. I spróbujemy dzisiaj się zastanowić nad tym, w czym Bóg dał nam udział, w czym tak naprawdę uczestniczymy. O tym mówi właśnie Boże Słowo. I spróbujemy też krótko zastanowić się nad tym, jak wobec tego postępować, jak budować wspólnotę z innymi wierzącymi. Zaczniemy od fragmentu z listu do Efezjan z drugiego rozdziału. Będą dzisiaj trzy fragmenty.
Drugi rozdział od osiemnastego do dwudziestego drugiego wersetu. List do Efezjan, drugi rozdział, osiemnasty do dwudziestego drugiego wersetu. Albowiem przez Niego, przez Chrystusa, mamy dostęp do Ojca jedni i drudzy w jednym duchu. Tak więc już nie jesteście obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus, na którym cała budowa mocno spojona rośnie w przybytek święty w Panu, na którym i wy się wespół budujecie na mieszkanie Boże w duchu. W liście do Efezjan Paweł mówi na początku, w pierwszym rozdziale o cudownym Bożym planie zbawienia ludzi. Następnie mówi o sytuacji człowieka, o tym, że ludzkość jako całość jest martwa w swoich grzechach. I my też należeli do tej ludzkości. Jesteśmy ludźmi, tak jak i wszyscy inni, którzy są wokół nas. Byliśmy martwi w swoich grzechach. Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, ożywił nas. Łaską zbawieni jesteśmy. Następnie Paweł mówi o tym, o dziele Chrystusa, które jest fundamentem tego, w czym uczestniczymy już jako wierzący, jako ci, którzy zostali ożywieni i łaską zbawieni. Na krzyżu Chrystus dokonał czegoś więcej niż tylko odkupienia naszych grzechów. Dokonał dużo więcej, niż jesteśmy w stanie często nawet zobaczyć. Zburzył mur nieprzyjaźni, który był pomiędzy wybranym narodem a nami jako poganami. Zburzył mur nieprzyjaźni, żeby z dwóch wrogich sobie ludzi stworzyć jednego nowego człowieka. Ten nowy człowiek stworzony przez Chrystusa jest członkiem Kościoła. Jest wspólnota Kościoła to są nowi ludzie. To są ludzie, którzy nie są już tymi, którymi byli. Nie są martwi w swoich grzechach. Nie są Żydami, nie są poganami, nie są kobietami i mężczyznami. To jest jeden nowy człowiek, który jest w Chrystusie.
W Chrystusie jest członkiem Kościoła. Kościół, w którym uczestniczymy, możemy sobie pomyśleć, że jest tworzony przez ludzi, a więc jest dziełem człowieka. Nie, nie jest. To jest dzieło Chrystusa. Tak jak tutaj czytaliśmy. Zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. Jak popatrzymy teraz na to wszystko, co wcześniej było mówione i na to, co teraz przeczytaliśmy, to możemy zobaczyć jedną rzecz. Fundamentem Kościoła są apostołowie i prorocy. Kamieniem węgielnym jest sam Chrystus. Kamień węgielny spaja cały fundament. Ale czytając Pismo, możemy przeczytać też o tym, w jaki sposób to się stało. To Chrystus posyłał proroków, przez których przemawiał do ludzi. To Chrystus wybrał apostołów, żeby byli fundamentem. To On sam zbudował fundament, w którym w tym fundamencie On sam jest jednocześnie kamieniem węgielnym, który wszystko spaja. I my jako część wspólnoty Kościoła jesteśmy zbudowani na tym fundamencie. A więc myśląc o wspólnocie Kościoła, to muszę myśleć też o takim aspekcie. Jestem we wspólnocie z apostołami i prorokami. Jestem we wspólnocie z Chrystusem jako kamieniem węgielnym fundamentu, na którym ja jestem niewielkim kamyczkiem w tej wielkiej, niesamowitej budowli, która jest dziełem Chrystusa. I żeby teraz jeszcze zobaczyć, jak praktycznie mogę popatrzeć na to, z kim powinienem się jednoczyć we wspólnocie Kościoła, to przeczytamy jeszcze jeden fragment z drugiego listu do Koryntian. To jest piąty rozdział, <clears throat> czternasty do piętnastego wersetu. Bo miłość Chrystusowa, to jest drugi list do Koryntian, piąty rozdział, czternasty, piętnasty werset. Bo miłość Chrystusowa ogarnia nas, którzy doszliśmy do tego przekonania, że jeden za wszystkich umarł, a zatem wszyscy umarli. A umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją, już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został wzbudzony. A więc W Kościele, w Kościele, który jest dziełem Chrystusa, są ludzie, którzy doszli do przekonania, że Chrystus za nich umarł. Ale to nie jest wszystko. Doszli też do przekonania, że jeśli On za nas umarł, to i my umarliśmy. A jeśli żyjemy, to już nie żyjemy dla siebie samych, tylko dla Niego. Pokazuje to dwie rzeczy, które dotyczą każdego, kto jest w Kościele Jezusa Chrystusa. Po pierwsze, uwierzył, że Chrystus umarł za jego grzech. Po drugie, to przekonanie, do którego doszedł, spowodowało zmianę jego życia. Zmieniło jego życie o sto osiemdziesiąt stopni. Nie żyje już dla siebie. Wszystko, co dzieje się od momentu, gdy doszedł do przekonania, dzieje się dla Chrystusa. To jest widoczne. To można zobaczyć. Kogoś, kto żyje dla siebie, można rozpoznać. Można rozpoznać też kogoś, kto żyje dla Chrystusa. Prosty chociażby sposób. Mówi o Chrystusie, działa, żeby wywyższyć Jego imię, jednoczy się z tymi, którzy tak samo żyją jak On. W tym fragmencie Paweł mówi w liczbie mnogiej, a więc musimy na to popatrzeć w ten sposób. Um, doszedłem do przekonania, że Chrystus za mnie umarł, ja sam, ale są i inni. Nie jestem sam. W Kościele Chrystusa nie ma indywidualizmu. Jak czytamy w listach, to gdy jest mowa o wspólnocie, zawsze jest użyta liczba mnoga. Apostołowie, mówiąc do wierzących, mówią: my, którzy wierzymy, my, którzy jesteśmy w Chrystusie, my, którzy doszliśmy do przekonania, my, którzy trwamy w wierze i zachowujemy duszę. My, nie ja i wy, nie ja i oni. Używają też tej formy wy, gdy mówią do kogoś, kto jest daleko od nich, żeby przekazać coś. Ale gdy mówią o wspólnocie, to zawsze mówią my. Nie mówią my apostołowie i wy, zwykli wierzący, tylko my, którzy jesteśmy w Chrystusie. Tak powinniśmy też i my myśleć o nas samych. I na koniec, to może nie jeszcze na koniec, na koniec będzie coś bardziej osobistego, ale Jak mamy budować tą wspólnotę? Jak mamy budować wspólnotę z innymi wierzącymi, którzy są w zborze? Jak mamy budować wspólnotę z innymi, którzy są w tym samym mieście, których spotykamy? Jak mamy budować wspólnotę, czy też rozumieć naszą wspólnotę z wierzącymi, których spotkamy, gdy wyjedziemy poza nasze miasto? I tutaj odwołam się do przykładu, który zostawił nam Pan Jezus. Przeczytamy trochę dłuższy fragment z Ewangelii Jana z trzynastego rozdziału, <clears throat> od trzynastego do dwudziestego wersetu. Od trzynasty rozdział, od pierwszego do dwudziestego wersetu, przepraszam. Ewangelia Jana, trzynasty rozdział, od pierwszego do dwudziestego wersetu. Przed świętem Paschy Jezus, widząc, że nadeszła godzina Jego odejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, umiłował ich aż do końca. A podczas wieczerzy, gdy diabeł wzbudził w sercu Judasza, syna Szymona Iskarioty, zamysł wydania go, wiedząc, że iż Ojciec wszystko dał mu w ręce i że od Boga wyszedł i do Boga odchodzi, wstał od wieczerzy, złożył szaty i wziął prześcieradło, przepasał się. Potem nalał wody do misy i począł umywać nogi uczniów i wycierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł też do Szymona Piotra, który mu rzekł: Panie, Ty miałbyś umywać nogi moje? Odpowiedział Jezus i rzekł mu: Co ja czynię, ty nie wiesz teraz, ale się potem dowiesz. Rzecze mu Piotr: Przenigdy nie będziesz umywał nóg moich. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał działu ze mną. Rzecze mu Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, lecz i ręce, i głowę. Rzecze mu Jezus: Kto jest umyty, nie ma potrzeby myć się, chyba tylko nogi, bo czysty jest cały. I wy czyści jesteście, lecz nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto ma go wydać, dlatego rzekł: nie wszyscy jesteście czyści. Gdy więc umył nogi ich i przywdział szaty swoje i znów usiadł, rzekł do nich: Czy wiecie, co wam uczyniłem? Wy nazywacie mnie nauczycielem i panem. I słusznie mówicie, bo jestem nim. Jeśli tedy ja, Pan i nauczyciel, umyłem nogi wasze, to i wy winniście sobie nawzajem umywać nogi. Albowiem dałem wam przykład, byście i wy czynili, jak ja wam uczyniłem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, sługa nie jest większy nad Pana swego, ani poseł nie jest większy nad tego, który go posłał. Jeśli to wiecie, błogosławieni jesteście, gdy zgodnie z tym postępować będziecie.
Nie o was wszystkich mówię, ja wiem, których wybrałem, lecz niech się wypełni pismo. Ten, kto spożywa chleb mój, podniósł na mnie piętę swoją. Już teraz powiadam wam, zanim się to stanie, abyście, gdy się to stanie, uwierzyli, że ja jestem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto przyjmuje tego, kogo ja poślę, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, kto mnie posłał. Mamy opisane tutaj, co zrobił Pan Jezus i yy, mówiąc o tym, Pan Jezus mówi, że to jest przykład dla nas. Mamy tak postępować. Co Pan Jezus zrobił? On, który jest Panem i nauczycielem, uniżył się do tego, żeby umyć nogi swoich uczniów. Uniżył się przed nimi. Zachował się jak sługa. Jak sługa, który spełnia najmniej zaszczytne zadania. I teraz popatrzmy też na to, kogo umywał. Pomyślimy tak, apostołów, wybranych swoich wspaniałych uczniów. Ale kto jest pośród apostołów? Pośród apostołów jest Piotr, który za chwilę się go zaprze. Jest Judasz, o którym Pan Jezus mówi, że nie jest czysty i o którym wie, że go za chwilę wyda. Pośród apostołów jest Jakub i Jan, których Pan Jezus nazwał synowie gromu, którzy chcieli być wyniesieni ponad wszystkich swoich braci. Tacy ludzie są pośród tych, których Pan, którym Pan Jezus usługuje, których oczyszcza i umywa im nogi. I to jest przykład dla nas. Jak mamy postępować. Bez względu na to, kto siedzi obok mnie w ławce, mam postępować tak jak Pan Jezus. Bez względu na to, kogo spotykam, kto wyznaje, że Jezus jest jego Zbawicielem, że jest jego Panem, to mam go przyjąć i usługiwać mu, bez względu na to, co o nim myślę. Czy wzbudza moją sympatię, czy nie. Łączy nas jedno przekonanie. Łączy tych wszystkich, którzy są w Kościele Chrystusa, to przekonanie, że On za nas wszystkich umarł, a więc i my umarliśmy. A jeśli żyjemy, to żyjemy dla Niego. A życie to przejawia się w posłuszeństwie Jemu. Jak On powiedział, naśladujcie mnie w tym, to chyba powinniśmy to robić. Gdy On powiedział, idźcie i głoście wszelkiemu stworzeniu, To powinniśmy być też i w tym posłuszni. Nie każdy będzie ewangelistą, ale w ewangelizowaniu może mieć udział już każdy. Można wspierać ewangelistę, można coś przygotowywać, można się o niego modlić, czy cokolwiek, ale można mieć w tym udział. W ten sposób okazujemy mu posłuszeństwo. On też powiedział, żebyśmy nieustannie się modlili. A więc to też chyba nie powinno być dla nas uciążliwe. Powiedział też, żebyśmy zachowywali Jego słowo. W ten sposób okazujemy Mu miłość. Tak powiedział. Na koniec chciałbym powiedzieć coś bardziej osobistego. I chciałbym mieć też prośbę do was wszystkich. Jeśli zrobiłem coś, co kogoś zraniło, to bardzo przepraszam i proszę o wybaczenie. I chciałbym was też prosić, żebyśmy się wspólnie modlili o to, żeby Bóg dał nam taką zdolność, żebyśmy wybaczali sobie nawzajem. Żebyśmy, tak jak apostołowie, myśleli o sobie my. Nie ja, oni, nie my, wy, tylko my. Żeby dał nam taką zdolność, żebyśmy zawsze pamiętali o tym, że jesteśmy w Kościele Chrystusa Jezusa, że tworzymy wspólnotę przez to, czego On dokonał. Nie my. To nie nasze uczynki tworzą Kościół. Kościół jest Jego dziełem. I ten Kościół, w którym uczestniczymy, o nim On sam powiedział, że bramy piekielnego nie przemogą. W takim wielkim dziele dał nam udział. Módlmy się. Poproszę teraz brata Sławka i braci z Rady, żeby poprowadzili nas w tej modlitwie. A my, którzy jesteśmy tutaj i ci, którzy są przed, z nami online, módlmy się i wołajmy do Boga o to.